Witajcie w ostatnim odcinku Zagrajmy w Diddy Kong Racing na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Więc teraz y, gra się skończyła, ale jak zdobędziesz wszystkie cztery trofea tutaj i podejdziesz do tego oto miejsca, to wtedy się włączy pokazówka, która cię zabierze do tajnego świata, gdzie tam pokonamy Wizpiga raz na zawsze. Więc to było, tamto zakończenie było fałszywe. Były napisy, ale ja te napisy wyłączyłem, ponieważ będziemy widzieli prawdziwe napisy podczas prawdziwego zakończenia. Ale cóż, ta latarnia jest rakietą, która nas zabierze do planety Wizpiga. I panie i panowie, witajcie w Future Fun Land. Więc takie reguły są tutaj. Oprócz tego, że po przejściu normalnych wyścigów nie mamy naszego pierwszego wyścigu z Wizpigiem, tylko od razu już zbieramy srebrne monety. Po tym jak zdobędziemy wszystkie srebrne monety, będziemy mieli już wszystkie balony i wtedy będziemy mogli mieć nasz wyścig z Wizpigiem. Nasz ostatni wyścig. I jakby co, ten świat jest super tajnie ukryty, ponieważ nawet y, tryb Tracks ci nie mówi o tym, że są trasy w tym oto świecie. Y, one dopiero będą odblokowane, kiedy wejdziesz do tego świata. I to jest bardzo ważne, ponieważ y, T T możesz odblokować, kiedy przejdziesz wszystkie time triale, nawet z tych poziomów z tego, Future Fun Land. Ale cóż, to jest świat kosmiczny. I szczerze chciałbym, żeby był świat kosmiczny w C T R, ponieważ kurde Oxide nie miał nawet własnego świata. Nawet technicznie Wizpig nie miał swojego świata na początku, ale potem tutaj jesteśmy. Więc to jest finałowy odcinek i tutaj będziemy zakończali naszą przygodę z, z T T. T T Zegar Racing. Ale cóż. Więc, ponieważ już tutaj takiego już nic oryginalnego nie ma, to praktycznie to będzie trochę filleru tutaj będzie. Szczególnie z tego powodu, ponieważ wszystko, co już było grze powiedziane, zostało powiedziane. Może to wam powiem, tu wam powiem, że możesz tutaj autem jechać, co jest cool. Ale ta trasa wygląda na to taką trasę, która by zrobiła, która została zrobiona tylko na ala samolot. Ale cóż, panie i panowie, Diddy Kong Racing, Diddy Kong Racing. Może kiedyś w przyszłości zrobię wersję na D S a, ponieważ czemu nie? Pokazać wam, jak okropny tamten port jest, ponieważ tam jest wystarczająco dużo zmian, żeby gwarantowało następny let's play. Bo przecież Diddy Kong Racing nie jest tylko portem, ale remake'iem gierki. Jak to można to tak nazwać.
Au. Jest też taki interesujący glitch speedrunnerski, który pozwala ci na ostro... Na, jest glitch speedrunnerski, który ci pozwala iść na ostatniego bossa od razu, bez zrobienia ani jednego wyścigu w tym świecie. To używa używanie trąbki w, w gokarcie i T T na Hubworldzie. Wiecie, ten T T, który daje ci tam tria, time triale. Więc y, jeśli on ci się do ciebie zbliży w jednym momencie, to ty wyskoczysz sobie w Warp Roomie i możesz wylądować do kwatery Wizpiga. I zostały nam jeszcze tylko siedem balonów do zdobycia i mamy je wszystkie. I będziemy mogli Wizpiga pokonać raz na zawsze. Ale cóż, czas na Dark Moon Caverns, poziom, który ma jeden z moich ulubionych, ulubionych soundtracków. I ta muzyka była w pierwszych kredytach gry. Ale ponieważ pierwszych kredytów wam nie pokazałem, to oczywiście nie mogliście usłyszeć tego soundtracku. Ale ta trasa jest właśnie tą trasą, która ci powie, T T jest zbyt szybki na używanie zipperów, ponieważ zipper, którego ominąłem wcześniej, gdybym go użył, to bym przywalił w sufit poziomu i bym był zwolniony i wtedy dużo wrogów by mnie ominęło. I technicznie, fabularnie nie wiem, czemu y, banda ściga Wizpiga w jego świecie. On się wycofał tylko, kurde, jak frajer się pożegnał, rozwalając imprezę. Moja teoria jest taka, że oni się tak wkurzyli, że chcą go zamordować, żeby już nigdy nie powrócił i rozwalał im imprezy. Ale cóż, Wizpig jest grywalną postacią y, w wersji D S-owej, ale nie wiem, czy on został znerfowany. Można grać Wizpigiem też w tej grze, nawet możesz każdym bossem grać w tej grze, ale trzeba używać Game Shark. I interesujące glitche są wtedy, jak masz bossa na trasie. Na przykład Wizpig jest naprawdę najszybszą postacią, ponieważ on, kurde, może nawet lewitować nad przepaściami. I ostro. I tutaj miałem ostrego faila, którego by się udało uratować. Yeah! Nie wiem, czy te lasery cię w ogóle mogą zranić. Wiem, że w poprzednim poziomie te, ten statek mógł cię zranić i to byłoby niedobre, gdyby to się wydarzyło. Ale cóż. Damy radę. W tych sekcjach, gdzie jest coś podobnego z Sonika, to jest automatyczny boost, więc się nie martwcie, że nie macie boosta. No i te trasy potrafią być nawet długawe. Szczególnie kiedy robisz coin challenge, ponieważ one mogą być troszeczkę sprytnie schowane. Te coiny. Ale tutaj miałem ostry problem z nagraniem ostatniego bossa, o którym wam opowiem, kiedy będziemy robili ostatniego prawdziwego bossa.
Ale lubię kolor tego świata, taki nintendowaty, jak to można powiedzieć. Co brzmi leniwie, jak chodzi o deskrypcję, ale naprawdę niebieski, czerwony, niebieski, czerwony i biały kolor bardzo pasują do Nintendo. I tutaj Taj, Taj znowu spasował. W ogóle Taj w wersji Nintendo sześćdziesiąt cztery ma indyjski akcent, ale w wersji D S-owej on ma taki bardziej brytyjsko-indyjski akcent. Ale cóż, czas na Spaceport Alpha. I to jest nasz przedostatni wyścig z samolotami. Licząc bossa. I ja tego poziomu nie lubię. Nie wiem czemu, ale jest jedna sekcja, gdzie po prostu z działka w ciebie strzelają ciągle. I to nie jest, kurde, super jak oberwiesz, ponieważ ja w wyścigówkach co ja robię, jak zawsze przez coś oberwię lub coś mi się nie uda, to ja restartuję. I tam była liczba sześćdziesiąt cztery. <laughs> Ponieważ gra była na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Ciekawe jakby było to w wersji D S-owej, co? Byłby, kurde, D S napisany? Soundtrack też ucierpiał mocno w wersji D S-owej, ale szczerze już nie będę obwiniał D S-a, ponieważ D S ma troszeczkę słabszy chip głosowy. Dźwiękowy, przepraszam, ponieważ to było głupie. Ale cóż, drugie okrążenie jest i lecimy dalej. Yy, krytycy dawali tej grze krytykę, że jest bardzo mało grywalności po przejściu gry. Nie licząc to, że trzeba powtarzać poziomy, oni mają rację, ale też dużo ludzi zapomina, że jest Adventure dwa, które się odblokowuje, kiedy przejdziesz Wispiga po raz drugi. Yy, no i ten Adventure dwa jest po prostu tymi samymi poziomami, ale tru-, trudniejsze one są, plus yy, Silver Coin Challenge są w, innym pomieszcze-, w innych pomieszczeniach. No i praktycznie to jest wszystko, co ja mogę powiedzieć na ten temat. Dziwi mnie to, że gry Donkey Konga są w Wikipedii Mario. Ale jedna z oryginalnych nazw tej gry to jest Pro Am sześćdziesiąt cztery. I chwała Bogu, że kurde nie było tego w tytule, ponieważ nie wiem, ale Nintendo miał fetysz na dawanie nazwy Super i sześćdziesiąt cztery do każdej ich gierki na te dane konsole. I to jest bardzo głupie. Na przykład Crash się nazywa Crash Bandicoot P S jeden. Ponieważ to by było głupie.
Ale cóż, ciekawostka jak chodzi o te puchary. Każdy puchar, który zdobędziesz w tym, w tej grze, to jest puchar Wizpiga. Kiedy będziesz miał drugie miejsce, to masz puchar Tarza. Jak y, będziesz przechodził te puchary w wersji D S-owej, to każdy puchar będzie pasował do otoczenia, w którym robiłeś ten oto Trophy Challenge. Ale cóż, to jest na ostatni wyścig w tej grze, Star City. I tutaj był kolejny glitch graficzny z powodu, kurde, Mirlis Action. Nie wiecie, kurde, jaka nagrywarka uratowała ten let's play. Ale ja wam to powiem, kiedy będziemy ro-, nagrywali, robili ostatniego bossa, ponieważ na ostatnim bossie m-, ani Fraps, ani kurde, ban, ani Mirlis Action nie mogły nagrać tego bossa, ponieważ on był graficznie wymagający. Ale cóż, tutaj jak widzicie dużo driftowania jest, więc uważajcie, jak to robicie. Jak macie na przykład e, Tipsy, to ona jest praktycznie opecką postacią na time triale. E, ponieważ jak używacie ten glitch e, spamujący A, to ona jest bardzo szybka, plus ona ma, ona ma najlepsze zakręty. Tutaj ja unikam Zippera, ponieważ, e, jak to można powiedzieć, T T jest bardzo szybki i kurde możesz spaść z trasy i jak spadniesz z trasy, to już najlepiej by było, gdybyś kliknął restart, ponieważ nie ma żadnego recovery z tego. Ale ten kurde poziom mi bardzo przypomina Radical City z Sonica R. Gierkę, którą zagrałem sobie wczoraj, ponieważ chciałem sprawdzić, czy ona w ogóle działa na moim twardym dysku i działa. I jak to mogę powiedzieć, szczególnie ta sekcja miasta mi przypomina Radical City, albo ta sekcja z kasynem, yy, z pinballem na Radical City. Czasami te trasy mogą być naprawdę puste, kiedy jesteś bardzo szybki. Ale tak czy siak komputer jest bardzo łatwy w normalnych trasach. Dopiero kiedy robisz Silver Coin Challenge i Trophy Race, to wtedy komputer ostro się robi trudniejszy. Nie wiem jeszcze o Adventure dwa, ponieważ Adventure dwa nie grałem, nie, nawet nie zacząłem. Ale poczytałem o tym, żebym wiedział, o czym ja mówię. Ale gra jest taka sama, tylko że jest trudniejsza i y, trasy są odwrócone. Ale cóż, to był nasz ostatni standardowy wyścig. Teraz będziemy robili ostatnie cztery Silver Coin Challenge i potem będzie nasz ostatni wyścig z Wizpigiem. Więc oto nasz czterdziesty trzeci balon. Jeszcze tylko cztery i mamy czterdzieści siedem. Ale cóż, Silver, Silver Coin Challenge tutaj były nawet bardzo łatwe. Tylko te poziomy trwały trochę długo. Ja nagrałem pierwszy świat dzień, sekundę po przejściu gry za pierwszym razem. Resztę gry nagrałem po nagraniu Jacka dwa. I to było w jeden dzień. Tak krótkie były te... Tak krótka ta gra jest. Każdy świat bez edytowania mi zajmował i z failami, gdzieś z pół godzinki.
Więc okej, gra trwa troszeczkę dłużej niż dwie godziny. Trzy godzinki max i gracie, macie grę zrobioną na sto procent. Ale cóż, Silver Coin Challenge, ja już nie mam co o nich mówić. Nie mam na, na, o, o czym mówić tutaj. Oprócz tym, że będę robił Donkey Kong Country, co już ja mówiłem wcześniej. Tylko nie wiem, czy robić wersje oryginalne, czy na Game Boy Advance'a, ponieważ wersje na Game Boy Advance'a były bardzo dobrze zrobione. I nie wiem, czy też robić gry na Game Boya starego, ponieważ Donkey Kong Landy są kontynuacjami oryginalnych gierek. Nawet że powtarzamy poziomy, to jest to fabularnie kontynuacja. I one były też robione przez Rare. Więc Rare było nawet zajęte podczas e, ery Donkey Kong Country, S N E S-a i Game Boya. Ta. Ale cóż, panie i panowie, koniec jest bliski, koniec jest bliski. Niedługo nowa seria Transformers, nowy sezon tych Robots in Disguise będzie. A, i będę szczery, jak to mogę powiedzieć, ta seria strasznie nudnawa. Mówię o Transformerach oczywiście. I zanim powiecie, że ja nie gadam o nic wyścigowym, Transformerzy się ścigają, się zmieniają w auta, więc jakiś temat jest z tego. Muzyka na fajnie brzmi przyspieszona. Ale oczywiście tak troszeczkę dziecinnie ten soundtrack brzmi, pasująco, ponieważ to jest gra dla dzieci. Tylko jeden negatyw, który mogę dać, to jest to, że gra się nazywa Diddy Kong Racing, ale nie ma ani jednej postaci oprócz Diddy z gier Donkey Kong Country. I zanim powiecie, o mój Boże, przecież to się nazywa Diddy Kong Racing. Crash Team Racing miał tylko nazwę Crasha w tytule i były prawie wszystkie postacie z Crasha tam. Ale oczywiście Diddy został, został, został dodany na samym końcu dopiero, więc oczywiście jest powód, czemu nie ma postaci. Ale szczerze, ee, trochę chyba dobrze zrobili, że Diddy Kong e, stał się Diddy, Diddy Kongiem. Ponieważ chyba wtedy Nintendo nie pomagało, e, nie, nie pomagało z marketingiem. Ale Nintendo to w ogóle ma swoje problemy. Oni ciągle mają tą mentalność, że o, nieważne jaki masz potężny system, gry się tylko liczą. Co jest prawdą, ale już to nie ma znaczenia w tej erze, ponieważ grafika w tej erze jest właśnie sprzedającym punktem konsoli. Dlatego Play cztery się najlepiej sprzedaje od Xboxa jeden, ponieważ Play cztery jest potężniejszy. Nikt nie kupuje Wii U z dwóch powodów. Jest słabą konsolą, no i kurde nazwa. Ponieważ wszyscy myśleli, że Wii U to jest nazwa upgrade'u po prostu. No i to praktycznie zabiło Wii U. W tym roku ogłoszono pewno N X-a i kurde powiedzą, o, będziemy wspomagali Wii U przez jakieś parę ekstra lat i potem kancelujemy wszystko.
Nintendo powoli idzie w mroczną erę i są też jeszcze, kurde, raporty, że, jak to można powiedzieć, N X będzie jeszcze słabszy od Playa cztery, co szczerze jest wielkim nie nie. A powiecie, czemu to jest wielkie nie nie? Ponieważ wtedy to odpycha third party studia. I to jest właśnie problem teraz z Nintendo, że oni nie mają prawie żadnego third party studio robiące im gry. Co praktycznie zabiło Wii U. Ponieważ nawet Wii U to praktycznie Xbox trzysta sześćdziesiąt, ale Nintendo. Więc takie ośmiogeneracyjne to nie jest. Ach, ale cóż, zobaczymy, jak będzie to z N X-em. Ale cóż, wszystkie silver coiny zostały zaliczone, więc czas na ostatni wyścig gry. Wyścig z Whispigiem. Mroczny śmiech Whispiga i białe światło nadziei. I tutaj mi się emulator skraszował, ponieważ e, Mirlis Action i Fraps przeciągały sterowniki Direxa osiem coś tam i nie mogłem tego bossa w ogóle nagrać bez e, crashowania gry. Szokująco Bandicam mógł nagrać tę walkę do końca. Więc hurra! Ale ustawienia się zresetowały graficzne, więc troszeczkę tekstury postaci będą słabsze. Ale ja już to miałem gdzieś, było późno w nocy. Zauważyliście ten trend? Zawsze jak nagrywam koniec gry, to zawsze późno w nocy. Ale cóż. E, nagrałem gierkę przynajmniej do końca, mi się udało. Chociaż nie chciałem tego let's playa kancelować, na pewno nie. Ale cóż, Whispig jest dwa razy łatwiejszy, znaczy jest troszeczkę dalej ode mnie, jeden buścik i można łatwo go ominąć. I to jest kolejna trasa, którą możesz zrobić tak, że jesteś out of bounds, czyli że możesz poza trasą sobie lecieć. Ale musisz jechać koło trasy, a nie prosto na metę, ponieważ są... Pamiętacie te strzałki, które się pokazywały e, w wyścigu e, pierwszym, wulkanicznym, Hop Top Volcano? E, Tu w poziomach lotniczych są specjalne markery, które sprawdzają, gdzie ty jesteś na mapie, żeby się mogła mapa załadować. Jeśli się mapa nie załaduje całkowicie na okrążeniu, to wtedy gra, jak sobie przejedziesz przez metę, to to będzie tak, że w ogóle nie przejechałeś okrążenia i ci gra powie, że jedziesz w złym kierunku i spaprałeś wyścig, proszę restartować. W japońskiej wersji, yy, w niektórej, niektórych wersjach gra ci się crashuje ostro, jak robisz y, ten out of bounds, szczególnie kiedy chcesz w Hop Top Volcano zrobić ten kurde tajny warp.
Ale ten tajny warp, który był w Hoptop Volcano, był używany do tego trzymania wyścigów trofeum, czyli że idziesz do Trophy Challenge w Dino Domain, robisz ten glitch, wychodzisz z tego, wychodzisz z trasy podczas Trophy Challenge'u na ten tajny warp w Hoptop Volcano, jesteś w Hub Worldzie, gra dalej myśli, że masz Trophy Challenge, więc idziesz na następny świat, robisz tam byle jaki wyścig i go zakańczasz i potem gra tak się myli i ona myśli, że ten wyścig, który robiłeś, to był ostatni wyścig Trophy Challenge, więc zdobywasz trofeum w drugim świecie. Magia speedrunowa, panie i panowie. I ludzie to tak odkryli bez problemu. Ale cóż, panie i panowie, prawie kończymy ostatnie okrążenie gry. I z tym nasz problem z Wizpigiem. Ale w ogóle taka fajna ciekawostka, kiedy przegrasz z Wizpigiem, to są takie fajne game overy, gdzie on kurde na tronie siedzi i... koniec gry. Ale cóż, panie i panowie, Wizpig został pokonany po raz ostatni. I teraz rakieta Wizpiga ma awarię i zamiast, kurde, wiecie, opuszczenia tej rakiety, to Wizpig, kurde, leci do kosmos i kończy swoją karierę tak samo jak Kars w JoJo. I Wizpig powinien być tym super potężnym kosmicznym czarodziejem. Ale cóż, on został pokonany raz na zawsze. I to jest koniec gry. Więc teraz głowa Tarza jest na Hub Worldzie i wszyscy mają swoją zabawę. I to nawet trochę długawy ending jest. Ale cóż, teraz wszyscy bossowie będą spokojnie tutaj się bawili. Bez problemu, bez żadnej apokalipsy, hipnozy Wizpiga. I w ogóle pierwszy boss Tricky ma tą samą nazwę jak postać ze Star Foxa Adventure. Książę Tricky. Ale nie będziemy robili gier Star Foxa, ponieważ ja będę szczery, nie jestem wielkim fanem Star Foxa. Szczerze, dużo serii Nintendo nie lubię oprócz Donkey Konga. Ale cóż. Tutaj jest Drumstick, jest tutaj Bluey i jeszcze będzie tutaj zaraz ten yy, Smokey, ale... Mm, czy on będzie? No, jest tutaj Smokey, ale Bubblera nie będzie. Co mnie zasmuca. Co, zabiliśmy go na trasie, czy co?
Ale cóż, panie i panowie, teraz wszystko się kończy dobrze i szczęśliwie. Ale cóż, Wispik wciąż żyje. Ciąg dalszy nastąpi. Nigdy. Ja to tak teraz mówię, ponieważ yy, zaraz na napisach będzie pisało ciąg dalszy nastąpi, na że nigdy nie było kontynuacji Diddy Kong Racing. I w remake na D S a chyba zretkonowało zakończenie, że Wispik nie powróci. Ale cóż, panie i panowie, to był Diddy Kong Racing na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Fantastyczna wyścigówka na konsolę, na pewno dwa razy lepsza od Mario Karta sześćdziesiąt cztery. Gra, która ledwo miała, kurde, coś do roboty w single playerze. Ale cóż, gra jest fantastyczna, dobrze się zestarzała, bardzo ja wam ją polecam. Ale jak już musicie wersję na D S a wziąć, to już weźcie tą wersję na D S a. Ale jak jesteście kolekcjonerami gry, albo po prostu lubicie grać na emulatorze, to ja naprawdę wam polecam tą gierkę zemulować też. Jak nie macie konsoli oczywiście. Ale pamiętajcie, proszę bardzo, użyjcie kontroler na emulatorze, ponieważ strzałki będą twoim odwiecznym wrogiem. No i kurde, głosy postaci. Sami Brytyjczycy. I tutaj jest Chris Sutherland, tutaj aktor Conkera, który będzie głównym aktorem Conkera w Conkerze Bad Fur Day. Jedyna gra dla dorosłych Rare. Taka wiecie, od osiemnastu lat. Ponieważ Project Dark strzelaninka była od piętnastu lat chyba. Ale chyba się też zajmę Conkerem na emulatorze. Czemu nie? Pam, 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 pam. No i to jest Noah Treehouse, czyli Nintendo of America. Ale cóż, panie i panowie, jaki będzie mój ostatni let's play? Yy, nie wiem jeszcze, nie mam nic nagranego. Na pewno kiedy będziecie oglądali ten let's play, to będziecie mieli let's play po tej gierce. Ale teraz robię sobie katalog, więc jeszcze nic nie mam w planach, więc nie wiem, czemu ten temat nawet poruszyłem. Ale cóż, panie i panowie, zaraz się pojawią kody, które możesz użyć w grze. I zaraz będzie napis ciąg dalszy nastąpi nawet. Gdzieś będzie za chwileczkę. Ciąg dalszy nastąpi. Nigdy. Wiem, że teraz macie tutaj kody. I albo sobie zapiszcie teraz na kartce, albo sobie pójdźcie na internet i znajdźcie tam kody. Ale zaraz będzie tutaj ko-, o, kody były też w pierwszych napisach, więc nie pokażę ci tutaj wszystkiego. Ale tutaj są time triale i rekordy T T, które musisz pokonać, co jest bardzo łatwe.
Ja to bez problemu zrobiłem. Miałem może jeden restart lub dwa podczas robienia time triala, ale naprawdę problem taki wielki z tego... Wielki problem te, z tego nie było. W godzinkę możesz T T odblokować. Ale cóż, panie i panowie, mam nadzieję, że wam się ten let's play podobał. Dziękuję za oglądanie i jak zawsze trzymajcie się dobrze. I znowu kończę ten przeklęty let's play wcześniej. Ale cóż, panie i panowie, powtórzę to, co powiedziałem. Mam nadzieję, że wam się ten let's play podobał. Tutaj Polski Gamer siedemnaście i się spotkamy w moim następnym let's playu. Znowu tutaj Polski Gamer siedemnaście i ja was żegnam. Adios i dziękuję za oglądanie.